Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dziś, no już jest późno i dzień w ogóle był trochę pokręcony. Zaczynając od tego, że padało. Naprawdę był bardzo mocny deszcz. Później zaczął padać śnieg. Finalnie jest na minusie i to wszystko pozamarzało i pogoda, ogólnie droga i tak dalej jest nie za ciekawa. No to serio, no nieciekawa dzisiaj była ta pogoda. Ale nie o tym. Będzie dzisiaj mega krótko, będzie dzisiaj mega zwięźle i powiem Ci o dwóch ważnych tematach tak naprawdę dla mnie, które są mi, memu sercu trochę całkiem bliskie. Temat numer 1. Znajdź swojego mentora. Dla mnie jest to Mirek Burnejko. Jest to osoba, która naprawdę znaczy ogrom, którą mogę naśladować, bo jest w miejscu, w którym sam chcę się znaleźć. I czym się powinieneś kierować, szukając tego swojego mentora? Przede wszystkim obejrzyj, nie wiem, dziesiątki filmów, posłuchaj dziesiątki podcastów, dowiedz się o różnych osobach. Jedni są kapitalistami, co jest jak dla mnie najbardziej okej, bo sam jestem kapitalistą. Inni mają takie podejście, jeszcze inni mają totalnie inne podejście. Poszukaj, serio, eksploruj, znajdź osobę, która będzie najbliższa temu, kim ty sam jesteś i w czym ci to w ogóle pomoże. Przede wszystkim, jeżeli znajdziesz taką osobę, która jest w miejscu, w którym chcesz być, no to przede wszystkim masz ustalony cel, widzisz drogę tej osoby, czyli widzisz, jakie popełniała błędy, wiesz, czego ty nie możesz popełnić, żeby, nie wiem, nie stracić pół roku na czymś albo nie stracić x pieniędzy. Wiesz, jakie decyzje możesz podjąć, żeby było dużo ciekawiej, żeby, nie wiem, zarobić jeszcze więcej, żeby z tym klientem było jeszcze lepiej. Jak w ogóle, nie wiem, zdobyć pierwszych klientów, w jakiej branży warto działać, w jakiej nie. Naprawdę dowiesz się ogromu różnej wiedzy. No i temat drugi, którym jest szkoła. Jakże cudowna polska szkoła. Już pomijając sam fakt tego, że nie do końca przepadam za aktualnym systemem edukacji, tym jak to działa, jak to funkcjonuje, że tak naprawdę nie uczymy się niczego, co później w realny sposób możemy wykorzystać. Przykład podatki, przykład jak radzić sobie z emocjami, przykład jak radzić sobie w relacjach. Naprawdę można tutaj wymieniać bardzo dużo różnych rzeczy, o których się w szkole nie dowiemy. Nie wiem, kolejny przykład. Jak pisać dobre teksty. Uczymy się, jak pisać rozprawkę. Rozprawka musi mieć minimum 200-250 słów, musi mieć kilka różnych rzeczy, musi się odnosić do, nie wiem, 3 lektur obowiązkowych. W rzeczywistości takimi technikami się nie posługujemy, szczególnie pisząc do jakichś tam osób 1 na 1. Serio. Już o tym mówiłem, no ale jeżeli napiszesz taką rozprawkę, jakiś referat na 300 słów, gwarantuję, nikt ci nie odpisze. Dodatkowo jakiś czas temu obejrzałem Wywiad na TEDxie. Nie jestem pewien, czy był to wywiad pana Kotarskiego, tutaj też zapomniałem imienia, no ale mówił chyba o szkole. A jeżeli pomyliłem osoby, no to mój błąd. Ale wspominał o tym, że aktualny system jest to system pruski, że dzwonki są po to, żeby przyzwyczaić ludzi do dzwonków w fabrykach. Serio wiele, wiele różnych takich ciekawych rzeczy powiedział, które otworzyły mi nieco głowę i pokazały, że serio, jeżeli ufasz w to, że po szkole będziesz miał XYZ, no to trochę bym się z tym wstrzymał i jednak poszedł swoją ścieżką. Wyznaczył, nie wiem, swoje tory, swoje cele i robił coś więcej niż tylko szkoła, niż tylko studia, bo na ten moment serio, idąc na studiach, wcale nie musi być tak, że po 4 latach zyskujesz dyplom i nagle zarabiasz 15-30 tysięcy. Może być tak, że po 4 latach stracisz 4 lata, bo okaże się, że wcale tego nie lubisz i pójdziesz na inny kierunek, zdobyć inny dyplom i tracisz kolejne 4 lata. A w te 8 lat naprawdę możesz wiele, wiele, serio wiele zmienić w swoim życiu. Także naprawdę, rada ode mnie. Jeżeli możesz, rób coś więcej niż po prostu musisz. I nie idź ścieżką, którą wyznaczają ci inni. Wyznacz sobie swoją własną ścieżkę. Napisz swoją własną historię, żebyś na koniec dnia był dumny z tego, co zrobiłeś i mógł powiedzieć: wow, to było ciekawe życie. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.